Jak się zachować, gdy ktoś cię poniża? Po pierwsze, spraw, by powtórzył to, co powiedział. Kiedy spokojnie mówisz, chcę, żebyś powtórzył to jeszcze raz, ta osoba nie dostaje dopaminy, której oczekiwała od twojej reakcji. Teraz po prostu zwróciłeś uwagę na ich zachowanie, a to sprawia, że są zdenerwowani. Po drugie, niezależnie od tego, czy faktycznie mieli odwagę to powtórzyć, teraz odwrócimy sytuację, używając pytań o intencje. Brzmią one następująco. Czy chciałeś mnie zranić lub czy chciałeś mnie zawstydzić? Z psychologicznego aspektu, zamiast reflektora, mają teraz przed sobą lustro i muszą zmierzyć się z pytaniem, jaki był mój cel? Mówiąc to. Po trzecie, bez względu na to, co mówią, nie odpowiadaj. Niech milczenie będzie twoją odpowiedzią. Powiedzą, że tylko żartowali, albo zaczną grzebać w słowach i wycofywać się. Kiedy to zrobią, po prostu obserwuj. Wtedy to ty będziesz mieć kontrolę. Zostaw lajka, obserwuj.